Ewa i Krzysztof to para, która udowadnia, że miłość można znaleźć w najbardziej niespodziewanych miejscach. Spotkali się na portalu randkowym MyDwoje, gdzie oboje poszukiwali nie tylko partnera, ale także towarzysza do wspólnego hobby – wędkowania. Ich pierwsza rozmowa była pełna entuzjazmu. Dzielili się swoimi ulubionymi miejscami do łowienia ryb i śmiali się z wędkarskich anegdot, co od razu zbudowało między nimi wyjątkową więź. Po kilku wymianach wiadomości postanowili umówić się na wspólne wędkowanie. To był ich pierwszy raz, ale od razu poczuli, że to coś więcej niż tylko pasja. Spędzili dzień nad jeziorem, z wędką w ręku, a ich śmiech i rozmowy sprawiły, że zapomnieli o upływającym czasie. Wspólne hobby zbliżyło ich do siebie, a po kilku spotkaniach zrozumieli, że znaleźli nie tylko pasję, ale i prawdziwą miłość. Ewa i Krzysztof pokazują, że warto być otwartym na nowe doświadczenia i szukać miłości tam, gdzie najmniej się jej spodziewamy. Ich historia inspiruje, by nie bać się próbować i dzielić się swoimi pasjami. Podzielcie się swoimi doświadczeniami z randkowaniem online w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących historii oraz otrzymać próbny dostęp do portalu MyDwoje.